Cześć, witam Was bardzo gorąco w kolejnym vlogu na moim kanale. Ciekawa jestem, jak u Was po świętach. Dużo jest przygotowań, gotowania, no, robienia zakupów. Natomiast te święta mijają bardzo szybko i tak samo w tym roku moje minęły błyskawicznie. Tak jak Wam już wcześniej powiedziałam, byliśmy w Wigilię we troje, ja, mąż i córka. W pierwszy dzień świąt przyjechał chłopak mojej córki, więc było nas czworo. Natomiast w drugi dzień świąt byliśmy już sami, ponieważ oni po śniadaniu już wyjechali, tak żeby zdążyć na obiad do, do jego rodziców. Więc tak naprawdę od drugiego dnia świąt byliśmy z mężem tylko we dwoje. No i wiadomo, co tu robić, więc trochę rozmawialiśmy, jedliśmy, poszliśmy na spacer, ale też oglądaliśmy Netflix, dlatego że my jesteśmy fanami Netflixa. Ja szczególnie uwielbiam seriale. Mówiłam Wam o kilku serialach, które oglądałam, które są świetne. Jeżeli lubicie historyczne, to polecam Wam serial Outlander, jak również ostatnio obejrzany przeze mnie film, serial Upadek Królestwa. Świetny, bardzo, bardzo dobrze mi się go oglądało i szkoda, że się już skończył. Mówiłam Wam też w poprzednich vlogach, nie pamiętam już w którym, że wyjeżdżam do Warszawy już na stałe dziesiątego stycznia. Tak, jeżeli wszystko będzie dobrze, to wyjeżdżamy na dwa samochody, dlatego że trochę nam się tu różnych rzeczy nazbierało, szczególnie moich, dlatego że przywiozłam tutaj właściwie wszystkie swoje kosmetyki, bo mieszkaliśmy tu, moi drodzy, dziesięć miesięcy, więc to jest prawie rok i wiele rzeczy było mi potrzebnych, między innymi właśnie do nagrywania vlogów dla Was, jak również do takiego codziennego użytku. Um, ubrania, um, buty, więc to wszystko trzeba będzie zapakować i przewieźć, ale to nie będzie problem. Myśmy ten problem mieli wtedy, kiedy się przeprowadzaliśmy z mojego małego miasteczka do Warszawy. Wtedy mieliśmy tych rzeczy dużo więcej. No jakoś trzeba będzie to wszystko przewieźć. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, tak Wam powiedziałam, bo tak naprawdę powiem szczerze, ten koronawirus jest wokół nas i on cały czas krąży i ten krąg się zacieśnia. Coraz więcej moich znajomych jest chorych, bo tak naprawdę kiedy ten koronawirus był gdzieś tam, a nie dotykał nas tutaj blisko, tak, nie dotykał naszych znajomych, naszej rodziny, no to jakoś tak, wiecie, myśleliśmy, a gdzieś tam to jest na pewno, ale może tutaj nas nie dotknie. No niestety dotyka coraz więcej osób. Trzeba uważać, trzeba nosić maski, no ale czy tutaj, czy w Warszawie niestety ta sytuacja jest podobna, więc też nie wiemy, czy się zarazimy w sklepie od kogoś, czy gdzieś na ulicy, czy, czy w innym miejscu. Staramy się nie chodzić po sklepach, ale no niestety przed świętami te zakupy trzeba było zrobić i odnoszę wrażenie, jakby właśnie ten okres przedświąteczny spowodował, że tych zakażeń jest trochę więcej. Martwię się też o swoich znajomych bardzo, dlatego że jedni przechodzą lżej, drudzy bardzo ciężko. Więc uważajcie, naprawdę uważajcie, starajcie się nie kontaktować z, z nikim, tak? Bądźcie w swoim wąskim gronie. My Sylwestra planuj-, planujemy z mężem spędzić tutaj w, w tym wiejskim domu.
I we dwoje będziemy siedzieć. Przygotuję pyszną kolację, mam zamiar zrobić krewetki z makaronem ryżowym ciemnym. Ja Wam nagram, jak będę robiła to danie. Oczywiście nie dzisiaj, bo Sylwester dopiero za kilka dni. Powiem Wam też, co mam na sobie. Na sobie mam sweterek z T K Maxxa, ja Wam go już pokazywałam. On jest z takim wiązaniem z tyłu na kokardkę. Jest to sweterek z kaszmiru, bardzo przyjemny, bardzo milutki, z takimi szerokimi rękawami. Ja bardzo lubię tego typu rękawy, z tym, że on jest troszeczkę dla mnie za luźny, a wywiozłam wszystkie paski, bo chciałam założyć pasek, ale niestety oddałam mężowi już wszystkie paski, tak żeby część tych rzeczy, których no nie będę tak bardzo potrzebować, wywieźć i akurat dzisiaj potrzebowałam paska, a do paska nie ma. Jeżeli chodzi o włosy, no to jak widzicie, nie wiem jak, jak to będzie, bo jeszcze tego filmu nie montowałam, więc nie wiem, jak to wyjdzie u Was. W każdym razie ten chłodny odcień już jest coraz bardziej ciepły, o tak bym powiedziała. On zmienia niestety swój odcień. Dzisiaj mi się bardzo ładnie te włosy ułożyły, ale powiem Wam, co zrobiłam. Nawinęłam na wałki. Oglądałam vlog jednej właśnie z dziewczyn na YouTubie i ona pokazywała wałki. Ja przypomniałam sobie, że mam te wałki. Czasami na te wałki te włosy nakręcałam. Moje wałki są z, z Rossmanna i to są takie grube wałki. Wybaczcie, że gdzieś tam jeszcze będzie włos, chociaż je dokładnie czyściłam, ale coś tam jeszcze zostało. To jest taki gruby wałek i dla takich włosów właśnie średnich, dłuższych potrzebujecie grubych wałków. Natomiast jeżeli macie krótsze włosy, no to wiadomo, że wałki mogą być cieńsze. W Rossmannie są różne i mam zamiar sobie kupić więcej tych, bo miałam chyba sześć tych wałków, ale trzy oddałam córce i zostało mi trzy, a to jest za mało. No ale jak zrobiłam dzisiaj właśnie tak od góry na trzy wałki, to te włosy tak dosyć fajnie mi się ułożyły, bardzo mi się ta fryzura podoba, bo wiecie, z takimi długimi włosami też jest problem, szczególnie cienkimi, tak jak moje, że nie zawsze układają się tak, jakbym chciała. Jeżeli chodzi o odcień, to cały czas chcę, aby był chłodny. Chociaż tak średnio mi się udaje tymi produktami, które mam, a mam produkty fryzjerskie. Bardzo dobrze sprawdza mi się ten szampon Fanola, ale zauważyłam, że on mi trochę przesusza włosy i nie do końca mi to pasuje. Miałam też taki szampon dużo wcześniej, ja już go kupiłam, o, nie pamiętam, jeszcze w Warszawie i to jest Goldwell. I to jest też taki szampon, który powoduje, że włosy są ym, ochłodzone, ale on u mnie średnio działał, ja Wam o tym mówiłam. Natomiast mam też odżywkę do tego ym, szamponu, też to jest marka Goldwell i też to jest odżywka, która niweluje właśnie takie ym, ciepłe odcienie, czyli sprawia, że te włosy będą y, chłodniejsze. I powiem szczerze, ta odżywka tak delikatnie mi się sprawdza, czyli nakładam ją na całe włosy, odczekuję, spłukuję i te jasne pasemka rzeczywiście są trochę ochłodzone. Natomiast te ciemne niestety, one się tymi szamponami fioletowymi średnio ochładzają. Ktoś mi kiedyś podpowiadał, że marka Fanola ma granatowy, jakiś inny odcień szamponu. Dajcie znać, bo ja, ja szukałam i szczerze Wam powiem, że nie mogłam znaleźć. Dajcie znać, czym ochładzacie takie ciemniejsze włosy. O to mi chodzi. Nie te jasne, bo te jasne to nie jest problem, natomiast problem jest niestety z tymi ciemniejszymi, które średnio się chcą ochładzać.
Pokazywałam Wam w przedostatnim vlogu, że kupiłam masło kawowe pod oczy marki Lale. To masło wygląda tak, pachnie kawowo. No, powiedziałabym, że to jest taki intensywny, sztuczny zapach. To nie jest zapach kawy, dlatego że tutaj jest dodany zapach. I co o tym maśle Wam powiem? Ja jestem rozczarowana. Powiem tak. Przede wszystkim nic nie robi za bardzo z moimi oczami. Na noc nie mogę nakładać, ponieważ jeżeli nałożę, to wydaje mi się, że te oczy są bardziej opuchnięte niż powinny być, bo powinny być te worki zniwelowane. Natomiast jeżeli nałożę na dzień, to z kolei praktycznie to masło się nie wchłania i włosy dosłownie, wiecie, kleją mi się w ciągu dnia do tej y, strefy pod oczami. Poza tym cały czas ta strefa mi się świeci, więc to mi się w ogóle nie podoba, absolutnie. Co jeszcze? Minus tego masła jest też taki, ja Wam pokażę tutaj, chociaż to nie będzie widoczne, musicie mi uwierzyć na słowo, że to ono się strasznie ciężko rozpuszcza. Ja dosyć długo go tak staram się, wiecie, rozpuścić tutaj między palcami i cały czas czuję grudki. Więc nie wiem, dajcie znać, czy miałyście to masło, wiem, że chciałyście kupić i ja tym z Was, które pisałyście w komentarzach, że polujecie na to masło, kazałam zaczekać, że powiem Wam o nim. No niestety ja nie jestem zadowolona z tego kosmetyku, zużyję go na ciało prawdopodobnie, bo wiecie, kawa też dobrze działa na celulit, na ujędrnienie ciała, więc pewnie zużyję go w tej konfiguracji, natomiast u mnie pod oczami ono się średnio sprawdza, więc tak do końca Wam go nie polecam. Moja Majusia dzisiaj jedzie do fryzjera. Po tym nagrywaniu dla Was pojedziemy do pobliskiego miasta, dlatego że w Warszawie fryzjer kosztuje mnie dwa razy drożej, więc skorzystam jeszcze z tego, że, że tutaj jesteśmy i obetniemy Majusię. Poza tym muszę jej kupić tabletkę na odrobaczenie. Jeżeli chodzi o tabletkę na kleszcze, bo ja jej podaję, no niestety, dla tych z Was, które nie wiecie, to ona mi na początku tutaj, jak tylko ją kupiliśmy, gdzieś tak za pół roku, zachorowała na babesiozę. Na Podlasiu jest bardzo dużo, dużo kleszczy, mimo że ją kropliłam, miała zakroplone krople, to niestety zachorowała. Także tylko i wyłącznie w tym przypadku u mojego pieska wchodzi w grę tabletka. Nie wiem jak z obrożą, ale po prostu się boję, słuchajcie. Boję się, że ta obroża też jej nie zabezpieczy i maleńka mi zachoruje, więc dlatego też na razie kupujemy jej tabletki, ale zrobiłam przerwę. Dam jej do dopiero gdzieś tak bliżej wiosny, bo też obawiam się, wiecie, o wątrobę, o jej tam te narządy wewnętrzne. Natomiast dzisiaj strzyżenie. Pokażę Wam, jak wrócimy, jak Majeczka będzie wyglądała. Każę obciąć jej ją na krótko. Nie wiem, co ona się tak wylizuje. A co ty się tak wylizujesz? O, nie wiem, co ona tak liże tam tę łapę. Ona sobie liże czasami łapy, ja już jej kurczaka nie daję, słuchajcie. Wydaje mi się, że ona jest alergikiem, no niestety. Natomiast zanim pokażę Wam prezenty, to stroik. Zobaczcie, taki piękny stroik przywiozła mi moja szwagierka z Białegostoku.
To jest stroik na żywych gałązkach. Przepięknie. Tu jedna jej klientka właśnie robi te stroiki i ona dostała dwa. Jeden z takim czerwonymi bombeczkami, z takim czerwonym przystrojeniem, a drugi ze srebrnym. I ten ze srebrnym przywiozła dla mnie, chociaż to było w drugi dzień świąt. My się nie widziałyśmy tylko na, z daleka, bo ona tutaj przyjechała do tego swojego domu naprzeciwko i podała mi właśnie ten stroik, bardzo ładny. Postanowiłam go postawić, chociaż to są żywe gałązki, ale nie wiem, czy nie są czymś zabezpieczone, bo tak naprawdę to szczerze Wam powiem, że nie widzę, żeby opadały. Są tak dosyć fajnie zabezpieczone, chyba dosyć dobrze zrobione. No przepiękne, zobaczcie, przepiękne po prostu. I do nowego roku mam nadzieję, że mi się tutaj pięknie zachowa. No a później nie wiem, pewnie trzeba będzie wyrzucić, bo na żywym świerku do następnego roku się nie przytrzyma, niestety. Jeżeli chodzi o prezenty, to dostałam pieniądze, ale też tutaj przede mną widzicie takie prezenty rzeczowe. Między innymi książki, które uwielbiam. To jest dla mnie, to jest Lisa Gray, to jest taki thriller we mgle. Zaczęłam czytać i powiem szczerze, że już dosyć sporo tego, tej książki przeczytałam. Właściwie to jestem już tak bliżej końca. Natomiast tutaj jest druga książka dla męża. On ją dostał i to jest Kamil Janicki, Seryjni mordercy drugiej Rzeczpospolitej. I też mam zamiar ją przeczytać. Wydaje mi się, że będzie to dosyć fajna pozycja, chociaż to jest pozycja dokumentalna. No ale ja też takie lubię, takie ciekawostki też mnie interesują, więc pewnie obydwoje z mężem z przyjemnością przeczytamy. I kolejnym prezentem są perfumy Hugo Boss The Scent i właściwie to jest to woda toaletowa. Bardzo ładny zapach, butelka, opakowanie, zobaczcie, przepiękne, z takim ładnym korkiem. I pachną tak dziewczęco, tak na co dzień, taki kwiatowo-owocowy zapach, bardzo ładny. Natomiast jest to woda toaletowa, to nie jest woda perfumowana, ale ja czytałam i o wodzie perfumowanej też to samo, że one są średnie, jeżeli chodzi o trwałość. No i tak powiem Wam, że trochę szkoda, bo na pewno sporo kosztowały, natomiast no, pryskam się dosyć mocno i ja powiem szczerze, od siebie ich za bardzo nie czuję. Natomiast ja wiem, że nie można się pryskać tak, żeby, wiecie, całe otoczenie no, tutaj nie mogło z nami wytrzymać. To nie na tym polega perfumowanie. Ja nigdy tak nie robię, żeby było za mocno, ale jak popryskam na przykład Lancome, La Vie Belle czy na przykład Chanel, no to ja czuję od siebie te perfumy cały dzień. Czuję je na ubraniach, na włosach. Jeszcze jak rano wstaję, to na poduszce, na włosach te perfumy są. Natomiast no niestety tych perfum od siebie nie czuję. No mąż tam twierdzi, że jak się przysunie do mnie, no to mocno do, do szyi gdzieś tam to, to czuję. Natomiast tak, żeby, wiecie, tak na ileś centymetrów od człowieka to raczej nie za bardzo. Także szkoda, bo, bo na pewno kosztowały sporo. Natomiast no, z trwałością, no to te perfumy niestety są na bakier. Córka przywiozła nam taką herbatę. To jest herbata koreańska, która jest właściwie, to bym powiedziała, takim napojem do picia. To nie jest herbata, to jest taki produkt na miodzie i w tym miodzie cukrze, glukozie zatopione są owoce yuzu. Owoce yuzu są ponoć lepsze niż cytryna, mają więcej witaminy C. I powiem Wam szczerze, my z mężem rzeczywiście no, co, codziennie właściwie robimy sobie ten napój. Bardzo fajnie smakuje, potem te owoce zjadamy. No fajna rzecz, fajna rzecz, natomiast te składniki pozostawiają wiele do życzenia. Nie wiem, czy sama kupię ponownie. Natomiast teraz, kiedy dostaliśmy, to, to robimy codziennie. I jak na razie ten napój nam się jeszcze nie znudził. Kolejna wiadomość niezbyt przyjemna. Zepsuł nam się Lidlomix. Powiem Wam, co się stało. To znaczy on działa. Jeżeli ja go włączę, to on działa, wszystko jest ok. Tylko w środku nam poszła taka część, na której opiera się, opierają się noże i musimy ją kupić. A stało się to tak, że mm, robiłam lody. Bardzo dobre lody, takie nazywają się na mleku. Najpierw trzeba było zmiksować właśnie w Lidlomixie śmietanę z mlekiem i z żółtkami, cukrem. To się zamraża, potem się wyjmuje tę zamrożoną masę, kroi się w kostkę, wrzuca do Lidlomixa i od razu, słuchajcie, w tym przepisie jest kręcenie na dziewięć. To jest bardzo wysoko. Ja, to pewnie jest moja wina, bo ja pokroiłam niby w kostkę, ale ta kostka była trochę za duża, bo ja powinnam to wyjąć na deskę, pokroić w drobną kostkę i wtedy wrzucić. Natomiast ta kostka była taka sobie, te bloczki były <laughs> dosyć duże i jak to ruszyło, to tylko chrupnęło i niestety do wymiany, ale na szczęście nie jest to zbyt droga, część kosztuje sześćdziesiąt, różnie czterdzieści pięć, sześćdziesiąt złotych i mąż sam to zmieni. Także czekamy na element i dalej będziemy, mam nadzieję, korzystać z Lidlomixa. Majenia wróciła od fryzjera, jest pięknie obcięta, kazałam na krótko, tylko główka i ogonek zostały, dlatego że Niunia przynosi bardzo dużo brudu na łapkach. No i pani stwierdziła, że ona prawdopodobnie jest alergikiem, dlatego że ona tak i drapie się gdzieś tam po brzuszku, i gdzieś tam ucho drapie, i, i oczy, i tak naprawdę chyba tutaj bardziej się drapie niż w Warszawie. Więc nie wiem, czy to jest alergia pokarmowa, ja już odstawiłam karmę, kupiłam jej dla alergików, nie daję jej drobiowego mięsa. No zobaczymy, na razie dostała steryd, ona jest gruba, słuchajcie, bo jak był rokuś, to jak wam mówiłam, że ona mu podjadała i, i przez to się zrobiła grubaskiem. Schowała się, bo się boi, bo ona zawsze po fryzjerze jest taka ciężko przestraszona, więc schowała się tutaj, o, i siedzi cichutko, tak? Więc na razie sprawdzamy, czy to jest alergia pokarmowa, czy to jest alergia taka, wiecie, z zewnątrz, zobaczymy. W każdym razie Majenia Galanto. Pokaż się tu. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Trochę się boimy. Kiedy Majusia była u fryzjera, to ja tak na szybko wskoczyłam do Rossmanna, bo tylko Rossmann był otwarty. I oczywiście spożywcza, ale takie inne sklepy były pozamykane. Kupiłam chusteczki, osiemdziesiąt sztuk, takich dla dzieci, tych mokrych, dla Majusi. Nie wiem, czy nie zabiorę ich do Warszawy, w każdym razie ja zawsze dla niej takie kupuję, więc te dziecinne też służą, mogą służyć dla zwierząt.
Płyn Pur, chociaż ja nie przepadam za tym purem, ale był w bardzo <laughs> dobrej promocji, więc kupiłam tutaj, natomiast tam na pewno kupię mm, fery, bo ja zawsze mam fery. Ten fery już mi się tutaj kończy i no i zobaczymy z tym purem, jak to będzie. On jest trochę taki rzadki i mało wydajny. Ja już zauważyłam, że te fery są zdecydowanie lepsze. Chusteczki, więc to jakaś tam wielka atrakcja. Natomiast wzięłam te wałki. Pokazywałam Wam te czerwone, one są cieńsze, ociupinę od tych. Natomiast teraz wzięłam jeszcze dwa takie niebieskie. Te niebieskie są trochę grubsze i w sumie razem będę miała ich pięć, więc mi wystarczy. Dokupię ewentualnie jeszcze nagrzywkę, takie cieńsze, ale ja już nie pamiętam, bo ja w Warszawie też jeszcze mam jakieś wałki, więc nie kupowałam, żeby nie dublować. Lakier hybrydowy Semilac, ja już dawno nie kupowałam tych lakierów z Semilaka i tutaj mam y, kolor, który już wcześniej miałam, Elegant Raspberry, piękna czerwień, taka czerwień wpadająca w malinę, bardzo ładny odcień, sto trzy. I teraz chyba tym kolorem zrobię sobie paznokcie. Nie mam y, bazy, nie mam topu z Semilaka, ale dam inny. Dam z Indigo i będzie dobrze. Ten kosztował dwadzieścia dziewięć złotych, a były po trzydzieści dziewięć w Pisaku i takie też w takiej formie, y, już bez bazy, bez topu, czyli od razu można nakładać, ale ja doszłam do wniosku, że, że nie, że wolę taki. A ja w tym vlogu zachęcam Was jeszcze do zajrzenia na poprzedni film, dlatego że tam macie rozdanie. Te z Was, które nie weszłyście, nie napisałyście komentarza, to zachęcam, dlatego że warto. Do wygrania jest maska nocna marki Sensum Mare Algomask, która jest nowością tej marki, i krem super, który, którego już używałam, to jest krem marki Yadah, koreańskiej marki, naprawdę krem bardzo treściwy, więc te kosmetyki są do wygrania i oczywiście jeszcze kosmetyki, które są niespodzianką, a które dołożę Wam do przesyłki. Także zajrzyjcie na ten film, dajcie komentarz, bo może akurat Wy tę przesyłkę ode mnie otrzymacie. Jednak dobrze, że nie wzięłam, słuchajcie, tych czerwonych, bo była paczka dziesięć sztuk i wydawało mi się, że one są tej samej grubości co te moje czerwone, ale okazuje się, że nie, że moje są jeszcze grubsze, bo zobaczcie, te niebieskie są cieńsze, a ja byłam przekonana, że te niebieskie będą grubsze od tych moich czerwonych. To dobrze, nie wzięłam tamtych, bo bym była zła. Najwyżej zostaną w tym wiejskim domu. Wróciłam, rozpaliłam w kominku, chociaż ta pompa ciepła chodziła, więc nie było zimno, ale jednak ogień to ogień, daje ciepło, daje takie poczucie bezpieczeństwa. Ja bardzo lubię patrzeć na ogień, więc siedzę i się przyglądam. I tym ciepłym akcentem żegnam się z Wami gorąco. Do następnego filmiku. Trzymajcie się, kochani, buziaczki, cześć.